Jeżeli Twoja konsola PlayStation 5 podczas rozgrywki w wymagające gry po aktualizacji na konsolę nowej generacji, gdzie jest 4K i wysoka szczegółowość, po jakimś czasie około 40 minut wyłącza się bez żadnego komunikatu, ostrzeżenia, odcina całe zasilanie od konsoli i nie możesz jej po tym wszystkim włączyć przełącznikiem na padzie, czy też przełącznikiem na konsoli uruchamiającym ją, to znaczy, że prawdopodobnie zapchał się Twój zasilacz. I w tym materiale, który będzie przed Wami, zauważycie, jak rozkręcam swoją dwuletnią konsolę, której był po 5 miesięcy temu był czyszczony tylko wentylator dostępny po zdjęciu panelu bocznego na samym brzegu, a nie był czyszczony nigdy zasilacz. Więc zasilacz jest czyszczony pierwszy raz po 2 latach. Zobaczycie, jak to wygląda i jeżeli macie taki problem, to na pewno jest to właśnie przyczyna tego, że zapychają się otwory w zasilaczu i ten nie może pobrać wystarczającej ilości powietrza i po prostu przegrzewa się po upływie jakiejś kilkudziesięciu minut i niestety odcina zasilanie. Żeby to rozwiązać, po prostu trzeba rozkręcić konsolę i wyczyścić otwory. A tu zobaczycie, jak to wyglądało w moim.
Dobra, zabieramy się za demontaż PlayStation 5, bo niestety zaczęła się przegrzewać i wyłączać w sposób niesprawiedliwy podczas rozgrywki.
Być może to są właśnie ostatnie chwile już tej konsoli, kiedy zaczynam ją demontować, więc no cóż, zobaczymy, czy się zabieg uda. Wszystko widać? Do dupy. Trzeba troszkę podnieść kadr. Zasilacz nie był czyszczony w tej konsoli przez 2 lata. Więc zobaczymy, jak on wygląda. Jak się tam dostanę, mówię, jak po prostu niczego nie rozwalę. Państwa, teraz zdejmiemy sobie panele boczne. Jeden. Mamy. Cyk. Nie no. Tak, tylko jeszcze powiem, że wentylator był tu czyszczony pół roku temu z kurzu, ale zasilacz nie był w ogóle czyszczony, ani głębiej konsola. Zobaczymy, jak to wygląda po 2 latach. Są tu takie specjalne dziury przez Sony zrobione, że odkurzaczem można wyciągnąć z wnętrza konsoli, tam gdzie nie można się łatwo dostać, kurz. Ale nie wiem, czy to będzie tak samo skuteczne, jakbyśmy rozkręcili ją całkowicie. Dobra, zdejmujemy drugi panel, proszę Państwa.
Poszło! Dobra, dwa panele mamy zdjęte. I co? Na razie pauza, idę po śrubokręty Torx T8 i musimy wykręcić wentylator. Mamy wspomniany śrubokręt, nie chcę złapać. To jest Torx T8, proszę Państwa. Wszystko się już sypie, wali. Idziemy dalej. Pierwsza śrubka. Ok, osłonka zdjęta. Odkładamy na bok. I rozkręcamy ostatnią śrubkę. Idziemy je odłożyć w przeznaczone dla nich miejsce. Wentylator, wszystko podpisane jest, bo tu, kurczę, mówię wam, jest niebezpieczna operacja. Niebezpieczna. A tu będzie potrzebny inny klucz, może być. Dobra, to też odłożymy. I co? Jeszcze to coś zdejmujemy. Mamy go. No mówię, ten wentylator był czyszczony około 5 miesięcy temu, więc on jest prawie czysty. Jakoś go tutaj lekko, mówię, szczoteczką przeczyszczę. Wezmę, zamiotę w nim, ale ogólnie jest on czysty, nie? Dobra, widzimy się po chwili. Dobra, cały wyczyszczony. Tak wygląda.
No i jest. O, shit. Dobra, mam zasilacz. Jest cały zapchany. Pełno tu kurzu. Trzeba to wszystko wyczyścić. Dobra, więc zasilacz był zapchany i tak wygląda po czyszczeniu. Te otwory powinny być czyste. Zobaczymy, czy po wyczyszczeniu konsola nie będzie się przegrzewać i wyłączać w trakcie wymagających gier. Dobra, składamy to wszystko z powrotem. Już wszystko jest wyczyszczone, więc tyle. Jesteśmy po czyszczeniu konsoli PlayStation 5. Złożyliśmy ją całkowicie. Zobaczymy teraz, czy po tym całym zabiegu uruchamia się i działa. Więc mamy pada. Klikamy. Dobra, ładuje się. No i cóż. Wcześniej podczas rozgrywki w wymagających tytułach przygotowanych pod PlayStation 5 z aktualizacją obsługującą 4K i najlepsze detale i szczegółowość, wyłączała się po około godzinie, tak? W grze Dead by Daylight akurat. Zobaczymy sobie teraz, pogram przez dłuższy czas i zobaczymy, czy czyszczenie otworów w zasilaczu pomogło. Był to problem dość w miarę taki podstępny, ale w sieci przez użytkowników zgłaszany, a nie każdy na to zwraca uwagę.
I rzeczywiście może to zadziałać. Zobaczymy za chwilę. Dobra, zrobimy sobie taki oficjalny test. Dobra. Jest zegarek, jest godzina 13:59, 14 równo można powiedzieć. No i liczmy, że test zaczynam od momentu uruchomienia gry, czyli o godzinie 14. Dobra. No i co? Widzimy się za jakieś 2 godziny chyba, nie? To będzie w przyspieszonym tempie, raczej puszczone tutaj. No i zobaczymy. Więc tak, jestem już po 2 godzinach rozgrywki na tej konsoli wyczyszczonej i powiem Wam szczerze, że pomogło to i rozwiązało problem. Czyszczenie zasilacza, jego zapchanych otworów spowodowało to, że gra ani razu, konsola nie wyłączyła się, działa poprawnie jak należy. Jest to, mówię, w tej grze już po jakichś 40 minutach nawet czasami po prostu się wyłączała bez żadnego komunikatu, ostrzeżenia, odcinało zasilanie i trzeba było po prostu wyłączyć listwę zasilającą przełącznikiem i włączyć, żeby konsola znowu się uruchomiła. Po wyczyszczeniu zasilacza wszystko działa poprawnie. Na dowód wcześniej nie ma całego nagrania z rozgrywki, ale uwierzcie mi, tak jest, no gram 2 godziny, jeszcze włączyłem streama w tym wszystkim i zobaczcie, że na nim jest czas, macie tam widać, 2 godziny trwania I 3 minuty. Więc gram już 2 godziny i mówię, rozwiązaliśmy problem, wyczyszczenie zasilacza pomogło, więc jeżeli masz taki problem, oczywiście to w opisie będzie link do demontażu z instrukcją krok po kroku, jak odkręcić każdą śrubkę. Oczywiście nie mój film, jakiegoś zagranicznego twórcy, który pokazuje, jak rozłożyć konsolę. Ja też bazowałem na nim. No i pomogło to, nie? Jeżeli, mówię, twoja konsola podczas rozgrywki po jakimś tam czasie, może on być różny, 40 czy tam godziny około, wyłącza się podczas wymagających szczególnie gier na PlayStation 5, bez ostrzeżenia odcina zasilanie, no to możesz być niemal w 80% pewny, że jest to zapchany zasilacz i po prostu przegrzewa się i odcina zasilanie.